Z Ewangelii według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego, Maryi, z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Oto słowo pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, w dzisiejszej Ewangelii anioł Gabriel mówi do świętego Józefa: Józefie, nie bój się przyjąć Maryi jako twojej małżonki. Jest to niezwykle ważna uwaga, ponieważ Maryja jest niepokalanie poczęta, jest idealnym stworzeniem, jest idealną kobietą, jest idealnym człowiekiem, który jest jednocześnie takim symbolem, pierwowzorem naszej doskonałości, do której zresztą zmierzamy. Maryja, kochani, to przede wszystkim konkretne postawy. A więc kiedy anioł Gabriel proponuje Józefowi, aby ten nie obawiał się w przyjęciu Maryi do siebie, Można powiedzieć przez tak zwaną typologię, że Pan Bóg jak gdyby zaprasza nas w tej Ewangelii, abyśmy wzięli do swojego serca postawę Maryi, która pomoże nam funkcjonować jako chrześcijanie, jako ludzie wierzący. W tym sensie chcę wam powiedzieć, że Maryja ma takich pięć zasadniczych postaw, z których można by było stworzyć cudowny klejnot. Ja go nazywam diademem Maryi i składa się on z pięciu pereł, które są zawieszone na sercu Maryi. I ten klejnot obwieszcza nam o pięciu postawach Maryi, niezwykle ważnych, aby każdy z nas mógł odkryć siebie, patrząc na Maryję i oczywiście wzorując się na Maryję, odkryć swoje powołanie, swoje człowieczeństwo, osadzić się w Bogu. I kochani, chrześcijaństwo to nie jest emocja, to nie są emocje, to nie są uczucia, to nie są sentymenty, to nie są nasze instynkty, powiedziałbym. To nie są nasze myśli czy idee. Chrześcijaństwo to postawa. To postawa. Chrześcijanin powinien wzorować się na Chrystusie, który miał konkretną postawę czy postawy w Ewangelii w stosunku do ludzi, których spotykał. I my mamy naśladować postawę Chrystusa z Ewangelii, aby być w dosłownym tego słowa znaczeniu chrześcijaninem. I Maryja właśnie ma zasadniczo te pięć postaw, które, jak wam wcześniej mówiłem, składają się na ten naszyjnik, klejnot Maryi, czyli pięć pereł Maryi. Pierwsza, kochani, z postaw, ja ją nazywam ponderas w języku łacińskim. Co to znaczy ponderas? To znaczy Maryja, która rozważa w sercu, która medytuje w swoim sercu. Co medytuje? No przede wszystkim swoją godność, godność dziecka Bożego, to, że Bóg wybrał ją, ukochał ją, uczynił ją niepokalaną, uczynił ją matką swojego Syna i naszą matką. A więc ponderas, czyli ta postawa rozważania w sercu tego, kim jesteśmy dla Boga i kim Bóg jest dla nas, jest niezwykle ważna. Kochani, ta postawa rozważania, kim jestem w oczach Boga, ponderas, wskazuje właśnie na godność, to słowo, godność. My otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym godność dzieci Bożych, która polega na tym, że Bóg mówi do ciebie podczas Chrztu Świętego: jesteś moim synem, jesteś moją córką umiłowaną. Ja z miłości właśnie poszedłem na krzyż. Ja jestem w stanie tylko dla ciebie zatrzymać cały świat, poruszyć też cały świat, kiedy to trzeba będzie zrobić. To jest miłość osobowa. To nie jest miłość Boga do ludzkości. To jest miłość osobowa do ciebie. I kochani, ta godność dziecka Bożego to jest dar Boga dla ciebie. To nie jest coś, na co zasłużyłeś, coś, co możesz sobie wypracować, starając się poprzez jakąś ascezę przypodobać się Panu Bogu, poprzez jakieś twoje wielkie wyrzeczenia czy projekty, które Mu proponujesz. Bóg daje ci za darmo dar godności Bożej, godności dziecka Bożego. I kochani, jest to dar, którego my nigdy nie możemy stracić. Nawet ostatni kryminalista ma ten dar w sobie. Jest to tak zwana piękność, czy piękno pierworodne. Oprócz grzechu pierworodnego jest piękno pierworodne w każdym człowieku. I jest ono nieutracalne. I trzeba do niego zawsze, zawsze dotrzeć. Jest to wielki dar i trzeba ten dar uruchomić. W momencie, kiedy ty nie wierzysz, że Bóg ciebie kocha i nie czujesz tej miłości, zaczynają się kłopoty. Ponieważ możesz sobie zbudować życie, wszyscy będą klaskać, będą mówili, zrobiłeś cudowną karierę, zbudowałeś przepiękny dom, masz cudowną rodzinę, a może okazać się, że to życie, które sobie zbudowałeś bez Boga, nie jest do ciebie podobne i zaczyna ci brakować powietrza i dusisz się w tym życiu. Człowiek bez Boga dusi się, ponieważ nie widzi sensu swojego życia, logiki swojego życia. Popatrzcie na ten fragment filmu o człowieku, który spotkał Chrystusa przy sadzawce Siloe. Człowiek, który odzyskuje dzięki Jezusowi swoją godność. On reprezentuje każdego z nas.
Do you want to be healed?
Chcesz być uzdrowiony?
Who are you?
Kim jesteś?
We'll do that later.
Porozmawiamy o tym później.
But my question remains.
Więc jak?
Will you take me to the water?
Zaniesiesz mnie do wody?
Look, I'm having a really bad You've been having a bad day for a long time.
Mam dzisiaj paskudny dzień. Od dłuższego czasu masz złe dni.
So?
A więc?
Sir,
Panie,
I have no one to help me into the water when it's stirred up.
nie mam człowieka, który wrzuciłby mnie do sadzawki po poruszeniu wody, a zanim ja sam dojdę, ktoś inny mnie uprzedza.
And when I do get close, the others step down in front of me.
Look at me.
Spójrz na mnie.
Look at me. That's not what I asked.
Nie o to pytam.
I'm not asking you about who's helping you, or who's not helping,
Nie pytam o to, kto ci pomaga, a kto nie, albo kto cię wyprzedził.
or who's getting in your way. I'm asking about you.
Pytam o ciebie. Próbowałem.
For a long time, I know.
Przez wiele lat. Wiem.
You don't want false hope again, I understand.
Wiem, że nie pragniesz złudnej nadziei.
But this pool,
Ale ta sadzawka niczego w twoim życiu nie zmieni.
it has nothing. It means nothing. And you know it.
Wiesz o tym.
But you're still here.
Ale wciąż tu jesteś.
Why?
Dlaczego? Nie wiem.
You don't need this pool.
Nie potrzebujesz tego.
You only need me.
Potrzebujesz tylko mnie.
So, do you want?
Czy chcesz być uzdrowiony?
So let's go.
Więc chodź.
Get up, pick up your mat,
Wstań, weź posłanie i idź.
and walk.
Kochani, druga perła Maryi i druga postawa nazywa się FIAT. FIAT, maryjny FIAT, czyli moje tak, tak dane Panu Bogu.
A więc skoro godność jest darem od Pana Boga, a dar, jak mówił święty Jan Paweł II, jest dany i zadany. Czyli FIAT, ponieważ dostałeś ten dar i on jest zadany tobie, musisz odpowiedzieć na ten dar twoją odpowiedzialnością. Odpowiedzialnością. Jesteś odpowiedzialny za ten dar. Co zrobisz z tym darem, że jesteś dzieckiem Bożym, że masz światłość i obecność Boga w tobie. I kochani, kiedy bierzemy właśnie w żłóbku nowonarodzonego Chrystusa to dziecię, to jest ogromna odpowiedzialność. Chrystus właśnie rodzi się malutki, żeby zapytać się ciebie, co ze mną zrobisz? Czy nie zrobisz mi krzywdy? A więc to jest odpowiedzialność, tak jak za każdym razem bierzesz dziecko właśnie nowonarodzone na twoje ramiona. Jakże wiele odpowiedzialności rodzi ta właśnie postawa. Jest to postawa FIAT, która nazywa się wiarygodność z twojej strony. Ta pierwsza, ponderas, to jest godność, którą Bóg ci daje, a ty odpowiadając twoim tak, stajesz się wiarygodny, czyli po godności przychodzi czas na wiarygodność, na twoją wiarygodność. No właśnie, chodzi o to, że to, co mówisz i to, w co wierzysz i to, co robisz, musi być spójne. Musisz być takim człowiekiem zintegrowanym. Bo bardzo często, kochani, w Kościele mamy do czynienia z chrześcijanami, którzy mówią jedno, wierzą w coś zupełnie innego, a robią jeszcze coś innego. I niestety bardzo często to przydarza się również nam, księżom, biskupom, ludziom Kościoła, świeckim i tak dalej. Więc brak jest nam właśnie wiarygodności. Kochani, a jest to wiarygodność, która polega na tym, że człowiek wierzący wierzy nie tylko, że Bóg istnieje, ale że Bóg jest miłością. Prawda? I my stajemy się wiarygodnymi w momencie, kiedy zaczynamy kochać Pana Boga i drugiego człowieka. Więc zapraszam Was do tego, żebyśmy wmontowali tą drugą perłę Maryi, FIAT, w nasze serce. Powiedzieć Bogu tak i być wiernym temu tak. I zobaczcie, jak to zrobiła właśnie, jak walczyła o to swoje tak Edith Stein, właśnie nawrócona święta Teresa Benedykta od Krzyża, wielka karmelitanka, która w pewnym momencie właśnie wzięła na siebie tą wielką odpowiedzialność za siebie.
Io, Edith Stein, faccio solenne professione di fede e faccio voto di obbedienza, castità, povertà davanti a Dio e alla Santissima Vergine Maria del Monte Carmelo, fino alla morte.
W trzeciej perle Maryi, Magnificat, odnajdujemy natomiast postawę radości. Radości, czyli powiedziałbym, że jest to postawa pogodności. Pierwsza to jest godność, druga wiarygodność, a trzecia pogodność. Pogodność. Chrześcijaństwo, kochani, polega na tym, że jeśli zdajesz sobie sprawę, że masz godność Dziecka Bożego i po drugie odpowiadasz tak Panu Bogu z FIAT, to rodzi się w tobie właśnie pogodność, radość, taka właśnie błogosławiona radość. I dzisiejsze nasze chrześcijaństwo jest bardzo często smutne, dlatego że, kochani, nie ma właśnie świadomości, że Bóg mnie kocha. I nie ma właśnie z naszej strony też tej postawy odpowiedzi na Pana Boga. Dlatego też jesteśmy smutni, smutnasami. Natomiast my musimy właśnie cieszyć się, wyśpiewać hymn radości Panu Bogu, bo nasze życie jest piękne, ma ogromny sens, ogromny sens. I chciałbym wam pokazać teraz właśnie, jak Magnificat, ta trzecia perła, została zatańczona przez moich przyjaciół, którzy są łyżwiarzami. Są oni mistrzami Włoch w jeździe figurowej na lodzie. Mówię tutaj o Matteo Carrisi i Nicole De Monica, którzy, wyobraźcie sobie, w rozmowach ze mną bardzo często podkreślaliśmy o roli Pana Boga w naszym życiu. I w pewnym momencie powiedziałem do Mateusza: dlaczego nie zatańczycie i nie poprosicie właśnie Pana Boga, żeby was prowadził w tańcu? Wybierzcie coś dla Pana Boga, jakiś taniec dla Pana Boga. I wyobraźcie sobie, ta para decyduje się na szaleństwo. Wybiera Magnificat właśnie, poświęcony Matce Najświętszej, hymn Wielkiej Radości i w Paryżu, potem jeszcze w innych miejscach zawodów, na Mistrzostwach Świata, na Mistrzostwach Europy, na Olimpiadzie wybierają właśnie ten cudowny utwór Miny, włoskiej piosenkarki, żeby wyśpiewać właśnie swoją radość. Magnificat. Każdy z nas musi mieć taki swój Magnificat, czyli hymn o miłości, który zaśpiewa Panu Bogu, czy z Matką Bożą Panu Bogu. Zobaczcie, jak to wyglądało.
There we go.
I kochani, teraz przechodzimy do kolejnej już czwartej perły, która nazywa się Stabat Mater, Stabat Mater, czyli Matka Boża stojąca pod krzyżem. To jest kolejna postawa Maryi, kiedy rachunki się nie zgadzają w twoim życiu, kiedy jest mnóstwo cierpienia, trzeba stać pod krzyżem. Trzeba, kochani, stać pod krzyżem, kiedy nawet nie rozumiesz tego, co tobie się przytrafia. Stabat Mater, czyli powiedziałbym, że jest to postawa właśnie takiej stałości, czyli godność, wiarygodność, pogodność i stałość. To jest kolejna postawa, przepiękna postawa, która może rodzić wiele, wiele dobrego. Wyobraźcie sobie, że dla jednego z konsekrowanych tutaj we Włoszech, w Mediolanie, dla Paolo, zmarła siostra, rodzona siostra Ada. I właśnie w tym tygodniu był jej pogrzeb w Rzymie. Ona mieszkała w Rzymie, zachorowała na nowotwór. I wyobraźcie sobie, że scena jest niesamowita, ponieważ Paolo, jej brat, jedzie na jej pogrzeb pociągiem, takim bardzo szybkim pociągiem, wraz ze swoją żoną i pociąg ma niesamowite opóźnienie, bo pewien człowiek wskoczył po prostu, aby popełnić samobójstwo na tory. Godziny, godziny opóźnienia i to wszystko sprawia, że gdy Pablo ze swoją żoną dojeżdżają do Rzymu na pogrzeb i właśnie do parafii i już pogrzeb się skończył, drzwi kościoła są zamknięte. A więc jest niezwykle smutny, jest rozbity, bo miał szczególną więź z swoją siostrą. Wracają do Mediolanu, on zapada w kompletną ciszę i kiedy wychodzi z pociągu, przechodzi przy jednym z kościołów i widzi, że jest pogrzeb.
I wchodzi do tego kościoła. Jest pogrzeb kobiety, której oczywiście on nie znał i podejmuje decyzję, żeby być na pogrzebie tej kobiety i ofiarować to, co miał ofiarować siostrze, swoją modlitwę i tak dalej, właśnie tej nieznajomej kobiecie. Było tylko 5 osób na tym pogrzebie. Bardzo skromny, kto wie, kto to był, kto to była ta kobieta. I Paulo, wyobraźcie sobie, zobaczcie, to jest, ofiaruje całe to cierpienie, modląc się za to nieznajomo zmarłą kobietę. Stabat Mater. Matka stoi pod krzyżem i nie rozumie, prawda? I Paulo stoi pod krzyżem swojego cierpienia, ale wie, że to ma ogromny, ogromny sens. A propos to, ile osób, kochani, nie jedzie na pogrzeb własnej matki czy własnego ojca, prawda? Czy brata, czy siostry, bo kłóci się, bo jest brak przebaczenia i tak dalej. Próbujcie odtworzyć czy zrozumieć tę sytuację, porównując ją do sytuacji Pawła, o którym przed chwilą wam opowiedziałem. Jak to możliwe, że syn nie jedzie, bo pokłócił się z matką na jej pogrzeb, prawda? A tutaj nieznajoma osoba, ale kochająca Chrystusem, ma postawę właśnie Stabat Mater, idzie na pogrzeb nieznajomej zupełnie osoby. Ja myślę, że jak Pan Bóg spotkał tę osobę w niebie, to znaczy na sądzie ostatecznym, ze względu również na ofiarę tego Paulo, okazał się niezwykle miłosierny w stosunku do tej nieznajomej osoby. I to jest Stabat Mater. I ostatnia postawa, kochani, którą chciałbym tutaj poruszyć, w tym naszyjniku, to już jest ostatnia, piąta perła, nazywa się Mater Ecclesia, czyli Matka Kościoła, Maryja, Matka Kościoła. I tutaj postawa Maryi polega na płodności. Na płodności. Czyli zobaczcie, jak układa się ten przepiękny klejnot Maryi. Jest godność, wiarygodność, potem jest pogodność, stałość i płodność. Matka Kościoła, czyli Maryja, która jest płodna, która rodzi dzieci Boże, prawda? Ona staje się naszą matką. Pamiętajcie, że ewangelizacja polega na urodzeniu drugiego człowieka, na noszeniu go, jak kobieta nosi w łonie, a więc musisz modlić się za niego, musisz karmić go swoimi modlitwami, swoimi ofiarami, tak, żeby przyszedł pewien dzień, w którym on narodzi się jako dziecko Boże, jako osoba wierząca, jako osoba, która odkryje swoją godność dziecka Bożego.
Pomyślcie teraz o kimś, kogo tak naprawdę powinniście urodzić jako chrześcijanie. Czyli pomodlić się za niego, może pójść do niego, zadzwonić w tym czasie Bożego Narodzenia, zaadoptować go właśnie i poprosić Maryję, żeby również nauczyła ciebie tej postawy płodności. My bardzo często krytykujemy ludzi, plotkujemy na ich temat, oczerniamy ich. Pamiętajcie, że my znamy tylko od któregoś odcinka życie człowieka, a nie wiesz, co stało się wcześniej. My znamy to życie od setnego odcinka. Tak wchodzimy czasami z butami w serial, długi serial życia tego człowieka i go osądzamy na podstawie jednego odcinka. Natomiast życie człowieka jest bardzo skomplikowane. A jeśli już udało ci się wejść tylko od któregoś odcinka w życie tej kobiety, tak jak Pawło wszedł już w ostatnim odcinku w życie tej kobiety zmarłej, to wtedy miej miłosierdzie, to wtedy pięknie pomyśl o tej osobie. Podziękuj Panu Bogu za tę osobę. Nawet jeśli jej życie, które ty nie znasz, było być może dla Boga niezbyt szczęśliwe, ale ty bądź zawsze adwokatem każdej osoby, a wtedy Pan Bóg naprawdę będzie z ciebie bardzo zadowolony. Kochani, wszystkiego najlepszego. Zbliża się Boże Narodzenie. Ściskam was bardzo mocno do mojego serca. Pozdrawiam wszystkich członków Gloriozy, Instytutu Trójcy Świętej, wszystkich przyjaciół ruchu, wszystkich was, którzy słuchacie tej katechezy. Bóg jest wielki. Pamiętajcie, chrześcijaństwo, mówił wielki poeta włoski Alessandro Manzoni, polega na tym, aby podarować człowiekowi to, czego nie masz. Wyobraźcie sobie, nie tylko to, co masz, ale tego, czego nie masz. Musisz być naprawdę bardzo kreatywny, stworzyć dla niego to, czego nie masz. To jest właśnie chrześcijaństwo. Tak jak Bóg podarował nam właśnie godność dzieci Bożych. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.